Let's go! Zaczynajmy już ten pojedynek wieczoru dzisiejszej gali. Fight Exclusive Night 27, bo tutaj również zapowiadają się wielkie emocje.
Obaj walczą z odwrotnej pozycji. Rębecki w czerwonych spodenkach, Magomedov w niebieskich.
Mateusz Rębecki, 7 zwycięstw z rzędu.
Trzecia obrona mistrzowskiego pasa, niepokonany od ponad 4 lat.
8 zwycięstw przed czasem w 9 pojedynkach. I ten bilans rywala również imponujący, bo 8 zwycięstw w 12 pojedynkach, a więc kto wie, czy będzie to pojedynek na pełnym dystansie. Zaczynam w to wątpić, patrząc w te rekordy zawodników.
Ale w każdym razie walka mistrzowska, więc zakontraktowana na 5 rund, czyli 25 minut. Tak, jest tutaj ogień w tej walce, ale przypomnijmy sobie poprzedni pojedynek Janusza z Kowalskim. Także nie wydawało nam się, że w takim tempie pojedynek będzie rozstrzygany decyzją sędziów punktowych.
Cały czas kontroluje tym dobrym, długim, prawym, prostym pojedynek Magomedov.
No ma ułatwione zadanie, dlatego że ta przewaga wzrostu, co za tym idzie, choć to nie zawsze się przekłada, przewaga dystansu, przewaga rozpiętości ramion jest naprawdę ogromna.
Ło, trafił teraz lewym sierpowym Chińczyk!
Świetne kopnięcie. W inny sposób, to jest kapitalne i teraz po tym kopnięciu znów jest cios w głowę po sierpie. Jest Rębecki zawodnikiem, który potrafi mieszać te różnego rodzaju techniki.
On nie powiedziane, że za chwilkę za kolejnym razem, kiedy uda się skrócić dystans tym długim, podwójnym prawym prostym, nie zanurkuje w nogi rywala. I to jest bardzo częsty problem jego rywali. Potrafi miksować płaszczyzny. Rębecki robi to znakomicie.
Jak widzą Państwo, w tej chwili Rosjanin chciał znaleźć sposób, biorąc pod uwagę to, że Mateusz jest zawodnikiem niskim, że idzie w dół właśnie przy tych atakach, chciał zaatakować kolanem. Ale natychmiast Szczecinianin to wyczuł. I ten lewy sierp jest znakomity.
Na szczęście dla Magomedowa cały czas jeszcze przyjmuje to na odchyleniu, oddaje pole, nawet jeżeli zainkasuje ten długi, taki obszerny lewy sierpowy. To jest rodzaj amortyzacji.
Doskonałe jest to lewe kopnięcie na wykroczną nogę rywala, pod kolano. Przez cały czas Magomedov uciekał tej lewej ręki Rębeckiego.
Ale głównie to wszystko jest dzięki pracy nogami. Dlatego tę pracę nogami chce zlikwidować Rębecki. Jeszcze raz, to jest, tak, to jest plan.
Aż soczyste. Dobre, dobre to kolano teraz w wykonaniu Magomeda Magomedowa.
Przez cały czas Rosjanin jest czujny, ale ta noga musi zacząć boleć.
I tak jest, kiedy tylko będzie rywal przy siatce, no można było założyć w ciemno, że będzie chciał skorzystać ze świetnej bazy zapaśniczej Rębecki.
Doskonale. I teraz tak zmniejszył troszeczkę Magomedowa, spakował go, ale wydaje się, że Rosjanin ma w tej chwili bezpieczną dla siebie pozycję.
Контролируй. Все хорошо, дыши. Дыши, поднимайся, вытаскивай ногу, ногу вытаскивай. Все хорошо. Он будет ноги сейчас сбивать.
Tak, odciągnął, odciągnął Rębecki.
Tak jest.
Chciał sprawić, żeby ta strefa komfortu dla Magomedowa była zdecydowanie mniejsza. Jest pozycja boczna. Jest jeszcze 55 sekund do zakończenia rundy.
Вставай, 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 вставай. Вставай, вставай. Не дай ему зайти за спину. Все здесь. Дыши, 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 дыши.
Aż tak centymetr po centymetrze dźwiga się kobra z Magnitogorska. Tylko czy Rębecki pozwoli? On musi w tej chwili dociążyć rywala. Ładnie zachodzi od siatki.
Tak, tak.
Rzeczywiście ma taki znakomity przegląd pola i tego, co dzieje się w klatce.
I teraz nogami będzie wykluczał lewą rękę rywala. O właśnie, żeby zdzielić go albo hammerfistem, albo łokciem. Świetnie wykorzystał tę sytuację Rębecki. O, jest bardzo mocny fizycznie, bardzo mocny, jeżeli chodzi o zapasy, kontrolę walki w parterze. Teraz dobre wykluczenie, przyciągnięcie ręki, zajście za plecy i musi oddać to wszystko Magomedow, aby no nie czepił się tych pleców szczeciński Chińczyk.
Jest fantastycznie szybki Mateusz Rębecki. I tą szybkość było widać zarówno w akcjach stójkowych, jak i tutaj w tych pojedynkach parterowych. Dobra runda w wykonaniu Rębeckiego. Teraz jeszcze tylko kwestia jak z nosem po tym kolanie.
Теперь подумай, подумай, подумай. Раскручивай, прикройся, снизу подними. Правой прикрой бороду. Ты слишком даешь ему махать, у него скорость побыстрее.
Trafił świetnie. Długim, obszernym lewym sierpowym, kilkukrotnie zresztą nękał szczękę rywala. A tą akcją
Ale być może, słyszeli Państwo, w rosyjskim narożniku były sformułowania myśl, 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 on idzie w dół. I właśnie te dwa kolana, które wyprowadził Magomed Magomedov, to była chyba taka najlepsza odpowiedź na te ataki Chińczyka. Runda numer 2.
Yeah, stay back, stay back. Ready, ready.
Polak w czerwonych spodenkach, Rosjanin w niebieskich.
O i zaczynamy. Oczywiście kategoria lekka, więc to tempo pojedynku powinno zostać utrzymane przez większość trwania tego mistrzowskiego boju.
Odchodzi wyraźnie, Magomedow ucieka od tej lewej ręki Rębeckiego. No właśnie. Zdaje się, że nauczył się tego stylu. Oprócz kolan mogą być także ciosy podbródkowe. Ale stara się Rębecki panować nad sytuacją, zaganiać Magomedowa, żeby on przez cały czas walczył blisko siatki.
Dobrze. Tak, tylko cały czas kluczem do dobrej defensywy i kontrataków Magomedowa jest poruszanie na nogach. I to niskie kopnięcie, którym częstował często Chińczyk swojego rywala, na pewno sporo by pomogło, ale po co kopać, jak można sprowadzić, co idealnie teraz wpisuje się w tą tezę. A w wykonaniu Chińczyka ma rywala pod siatką.
To również pomaga mu w takich sytuacjach. Ta droga po nogi rywala jest krótsza, wyrwanie go jest również łatwiejsze.
Jest pozycja boczna, jest wykluczona, a lewa ręka to jest dobry moment, aby kilkukrotnie trafić swojego rywala. Świetnie kontroluje teraz pozycję Rębecki. Będzie musiał stracić sporo siły Magomedow, aby uciekać z tego krucyfiksa.
Jeszcze
Dobra kontrola.
teraz jest pytanie, czy szukać właśnie klucza na rękę, ręka w dół i teraz ciągnie, ciągnie, ciągnie Mateusz Rębecki, ale przesłypował to Magomedow, ta ręka jeszcze jest trzymana, zdjęcie musi być z prostej ręki, nic nie zrobi.
Klucz na rękę, klucz na rękę. Tak jest! Ale cały czas szarpie się, no trzeba zgiąć tą rękę, aby ten kąt był zdecydowanie mniejszy. I wtedy nacisk będzie potworny. Walczy Magomedow o wyrwanie.
Teraz.
Ale jest z góry, no już tutaj będzie ciężko. Stracił sporo sił zawodnik szczecińskich berserkerów.
Poza tym krótsze ręce Rębeckiego w tej chwili także działają przy próbie wyciągnięcia tej kimury przeciwko niemu. A sytuacja się zmienia? Nie, nie zmienia się.
Aj, świetnie!
Nie było kontry. Mateusz Rębecki ciągle kontroluje tę walkę z góry i w tej chwili spadają te ciosy prawą ręką. Jeden, drugi oczywiście korzysta z tego Magomedow.
I wstaje, oddaje plecy. Jest ładne zaciągnięcie prawej nogi Magomedowa. Przypominamy Państwu, że zmieniły się przepisy teraz od nowego roku, że ręka, kiedy dotyka maty, jedna ręka właśnie przy tym, jak zawodnik się schyla, to znów jest parter.
Wróciło stare.
Bo się nowe nie sprawdziło.
To inna sprawa. Sędziowie mieli problemy z interpretacją tego przepisu, a więc trzeba było wrócić do starych.
Doskonale. Fantastyczna, zapaśnicza praca Mateusza Rębeckiego. I znów ta walka jest pod kontrolą. Minuta 50 do zakończenia. Teraz uczepił się Magomedow prawej ręki Polaka, ale wystarczyło, że Rębecki ruszył do przodu, już musiał puścić tą rękę, a ciosy z góry spadają. Może nie ma ich zbyt wiele, może nie są zbyt mocne, ale to Rębecki ma przewagę w tej walce. To on dyktuje warunki.
I po raz kolejny wykluczenie jednej i drugiej ręki swojego rywala. Próbuje ustabilizować to wszystko Chińczyk. Tak jest. Można łokciem skarcić teraz a Magomedowa.
Dlatego on skręca się.
Skręca się, musi się skręcać. Jeżeli zatrzyma się tylko na chwilę Rosjanin w defensywie, to będzie woda na młyny dla naszego zawodnika, aby wykończyć to brutalnym ground and pound.
Są ciosy, jest doskonała sytuacja.
Ale jest porozcinany już tym zaostrzonym szczecińskim łokciem Magomedow i coraz więcej łokci spada na głowę Rosjanina.
Teraz sytuacja lepsza. Brutalnie, oczywiście tam jest jeszcze obrona, choć może się bronić tylko wywijając się Magomedow. Natomiast łokieć za łokciem spada na głowę Magomeda Magomedowa. Jest Mateusz Rębecki coraz bliższy wygranej, jest wygrana! Mateusz Rębecki!
Tak jest!
Chińczycy trzymają się mocno.
Tak jest! Przerwał to wszystko sędzia.